Cześć, czołem, witajcie kochani, z tej strony ja, maDeus, i witam was w kolejnym odcinku z gry Amnesia: A Machine for Pigs. I bardzo mnie cieszy, że wracam z powrotem do tej serii, bo nie miałem zamiaru jej poprzestawiać. Nie miałem zamiaru jej kończyć. Tak, poprawnie. Cóż, będziemy kontynuować naszą przygodę i dowiadywać się coraz więcej jakże prześmiesznych rzeczy. Okej. To już bardziej mi... Tak. To jest to miejsce, w którym byliśmy. To znaczy, po drugiej stronie skończyliśmy, a w tym miejscu jeszcze nie przyszło nam sięgnąć okiem. Chyba jesteśmy w kościele. Albo gdzieś, gdzieniegdzie. Dobra. Nasza postać umie biegać? Tak, umie biegać. Otwórzcie się. Otwórzcie się drzwi! O, tu widzę kolejny gramofon.
Your faith shackles your vision, Professor. It is an iron coffin that keeps you from grasping the future. We require a new deity, one of steam and the wheel, of magnetism and progress. The old god is nothing more than a lamed hog, spitting back offal at mankind.
Ciekawe porównanie. Dobra, co my tu mamy? Tu chyba tych drzwi nie ruszymy. Okej, to sprawdźmy. Holy crap. Ktoś gra przepięknie na organach. A na ołtarzu mamy świnie. I ktoś mi wyjaśni, o co tu do kurwy nędzy chodzi. Co to ma znaczyć?
To raczej nie jest jakiś zwyczajny kościół. Co to? Coś tyknęło. Tyle, że jeszcze nie wiem co. Ten ktoś, kto gra na organach, ewidentnie zna się na swoim... Kurna. Otwieraj to. Co my tu mamy? Niech to, zamknięte. Pff. Jak zwykle nic nie możemy zrobić. Czyżby przestał grać? Ale dalej ponura atmosfera, która towarzyszy temu miejscu, jest dalej obecna. Ach. Jak tutaj mrocznie. Czy ona ma świński ryj? Jezus Maria. Albo twórcy bardzo uwielbiają świnie. Tak, bardzo uwielbiają świnie. Albo taki był jakże przedziwaczny zamysł tej gry. Ale pewnie to drugie. Cóż, gra nie przestaje mnie zadziwiać. Pomimo tego, że... A, patrzcie, krzyż z Jezusem. Nie podoba mi się. Dobra. Jesteśmy w jakimś pokoju obok. Jakaś kartka, której jak zwykle nie będę czytać. Ziemniaki! Worek ziemniaków! Po co chcesz szukać dzieci? Masz worek ziemniaków. Więcej do szczęścia ci nie trzeba, człowieku. Dobra. Coś tam przekręciłem, jakąś dźwignię, która najpewniej otworzyła mi coś, tylko nie pamiętam co. O. O. O, Gunwo. Jesteśmy tu, gdzie byliśmy. Co raczej mi nie ułatwiło sprawy.
Okej. Coś ewidentnie przegapiłem. Obraz, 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 tak. Obraz. Na pewno coś za nim się kryje. Nie, gówno. No to nie fajnie. No dalej, przecież coś tu musi być. Te dźwięki mnie na serio niepokoją. Ta świnia mnie niepokoi. No kurde, coś musi. Chyba że... Nie. To przekręć? O! Chyba wiem. Brakuje nam drugiego wichajstra. A gdzie możemy znaleźć drugi wichajster? Gdzie może być drugi wichajster? Kurna no. Ja jak zwykle nie mam bladego już pojęcia, gdzie go zacząć szukać. Może zaraz, w tym magazynie tutaj po boku. Tu gdzieś musi coś być. Ziemniaki, ziemniaki zawsze spoko. Jezusy, Jezusy zawsze też. O, czyżby to była rzecz, której poszukujemy? Najpewniej. Taka stylowa świeczka. Jedynie złoty 99. No chyba, że promocja za złotówkę. O, widzicie? Kurna, jaki ja genialny jestem. Dobrze. Skoro obydwie te rzeczy zostały umieszczone. Czyżby na tym mój geniusz się skończył? Chyba że... Nie. A może... O to tu chodziło. O kurde. O co come on? O ja pitole. Genialne! Też chcę takie zejście mieć. Takie zejście do piwnicy. O. Co jest? Coś mnie już zaczyna niepokoić.
Czy jakieś stare humany? Słychać muchy latające dookoła. Tu ewidentnie coś trzymano.
Listen, Papa. Hold the egg to your ear. You can hear the sea.
Jezus Maria. Kim? Przestań. Kim byli ci wyznawcy? Jakiejś nowej pseudoreligii. Religii wielkich wieprzy. Okej, kolejne worki z kartoflami. To mnie bardzo uspokaja. Morda! Ja tu próbuję się skupić, a ty mi nagle zaczynasz się wydzierać.
Me elster olste antarak, for erra sta oro cantirak, forosto fendiro.
Taki trochę hiszpański akcent, ale... What the hell?
Forokoros.
Forkoros, tak!
Canti.
Co to kurna było? Co to kurde było? No niestety... Dalej będę ubolewać, że ta gra nie ma wszelkiego typu jakichś rzeczy do szukania, jak jakichś potionów, żeby swój umysł uleczyć zszargany i lekko sfiksowany, a także serce i oliwę. No niestety. Dalej gra pod tym względem ubolewa. O matko. What the hell? What the hell?
What the hell? To było. Nie wiem, czy w ogóle coś widzieliście przez tą ciemnicę. Ale to była świnia z kulawą nogą. Świnia chodząca jak człowiek. To jest po prostu już... O matko. Nie do uwierzenia. O, robi się ciekawie. Pojawiają się już pierwsze stworki, przed którymi ewentualnie... Znowu jakieś znaczki. Przed którymi ewentualnie będzie można w przyszłości trochę pouciekać. Ale kiedy to nastąpi? Nie wiem. O, czyżby jakieś znowu ukryte drzwi? O, fajnie. Zwierzę pudło. Super! Kolejne ptaczki pełne świń. Zamknięte. Tutaj dozownik na paliwo, ale dozownik jest pusty. O, jak zwykle jakaś ładna muzyka w tle. Kurna, to jest jakieś miasteczko fabryczne? Bo ciężko mi jest...
Water in his shoes. Always the water and the sparks of the embers of the wheels. It's too bony! It's too damn bony!
O co chodzi? Nie możesz tam wskoczyć. Jesteś jak zwykle jakimś lebiegowatym kolegą. No dobra. O co tu come on? Dobra, tutaj mamy jakiś samochód. Nie, nic tu nie możemy z nim zrobić. maDeus. Kompany przetwórnia mięsa.
Aha! Fajnie! To teraz już w sumie to ma sens, że te świnie tu się znajdują. Ale żeby zaraz dookoła nich tworzyć jakąś przedziwaczną religię? Podejrzane. Zbyt mi to śmierdzi i nie chodzi tutaj o to jakże nadpsute mięso, które jeszcze chodzi. Ale... Zobacz. O! Okej. Mamy kolejny gramofon.
These men, Professor, these so-called men of vision, they would shackle the masses to a wheel and turn it till their backs break. All for that opiate, the lure of profit. These fools who lackey them, these priests, these officials, this government. They make pigs of us all.
But what solution, my dear man? How to break a cycle? You cannot simply remove the promise of a better world for these unfortunates. In the workhouses, in the orphanages, the belief in heaven is surely the only succor one can find.
We do not need to wait. We can bring forth paradise now. We can speed the passion. With only a small sacrifice, we can hold the apocalypse. With just a small sacrifice, we can free our shackles and deliver them to paradise now.
Okej. Z tych wszystkich audionotatników można w sumie stwierdzić, że oni tutaj próbowali stworzyć raj. Próbowali stworzyć wizję utopii. O, fajnie, możemy... Wow, kolejna rzecz, którą możemy manipulować. A może... Może coś z tym trzeba zrobić. Nie. To chyba tylko po prostu... Tak a propos. Co to jest? Jakieś maszyny. No w każdym razie próbowali tutaj stworzyć raj. Wizjonerską wizję... <laughs> Wizjonerską wizję. Wizjonerski pomysł stworzenia utopii. O, o. Coś mnie tutaj już się nie podoba. Nie podoba mi się. Nie podoba, nie podoba, nie podoba. Już kurna! O, o. O ty wieprzu jeden. Cholera.
Gdzie on jest? No nieciekawie. No, tej strony nie przejdziemy. A gówno. A może przejdzie? A! Gra zasugerowała mi, żebym poszedł w lewo, a ja powiedziałem nie. Idę w prawo. Młotek, nie możemy go podnieść. Gwoździe, nie. Śrubokręt i obcęgi. Beczki. Kartony. Lampki. Lampki akurat fajne, stylowe. Robi się tu coraz dziwniej. I jak mnie mam, zaraz się to za mną zatrzaśnie, tak? Co to? Dobra, już wiem, gdzie to wrzucić. Chyba, że... Okej. To się pięknie pali. A teraz poszukajmy. O, tam się też pięknie pali. To gdzie się nie pali? Piston Control Room. Czyli sterownia tłoków. No, w sumie! Okej, jak zwykle jakieś prześmieszne zagadki. Dobra, co się stanie, jak nie możemy tym ruszyć? Tym też. O, jak śmiesznie. Czyli nie możemy ruszyć i 2, 1, okej. A, bo pewnie tutaj jeszcze słabe jest ciśnienie. Ta. Nie możemy niestety rzucać tutaj zbytnio przedmiotami, więc... Mam nadzieję, że to teraz odpali. Dobra. Teraz powinno być ok. To chyba do kolejnych. Miejsce spokój. A tu się pali. Dobrze, tu jest palenisko i się świetnie pali. Jak mnie mam, pewnie te dwa ostatnie się nie palą w ogóle. Czy tak? Oczywiście, że... O nie, jeden się pali. Dobra. No nie trzeba daleko chodzić. Po kawał węgla.
Aj, zaraz zobaczymy, co z tego wyniknie. O, tu w sumie jest kawał już węgla. Czemu by... Okej. Dobra. Ta muzyka brzmi jak zwykle niepokojąco. Od tej strony jest zamknięte. Dobra. Może dzięki temu tłoki w końcu ruszą. O, nie kochany, ciebie tutaj nie było. Nie podoba mi się. Szkurna. Dobra. Okej. No dobra. Coś włączyliśmy. Tylko teraz pytanie, co... Mamo, kurde. Okej. Jak zwykle. Będziemy O, fajnie! <laughs> Wiecie co? Myślę, że na tym zakończę dzisiejszy odcinek. Może nie będzie on zbyt długi, chociaż sam nie wiem. Z 20 minut może się uda gdzieś tam wygenerować. Ale jeśli się ten filmik wam spodobał, nie zapomnijcie o zostawieniu kciuka do góry, a jeśli chcecie być na bieżąco, możecie także zasubskrybować mój kanał. A jeśli wam się coś nie podobało, istnieje coś takiego jak komentarz. Bo kciuk do dołu mało mi mówi, co mam poprawić. A na razie póki co to było wszystko. Dziękuję, nara i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!